Kiermasz Wielkanocny jest doskonałą okazją nie tylko do zakupu pysznych produktów, ale również do wsparcia naszych lokalnych mieszkańców, producentów, którzy specjalnie na tą okoliczność upiekli wspaniałe ciasta, mazurki, przywieźli swoje produkty, miody, sery, a także piękne stroiki wielkanocne. Jest to przedsmak też naszego wielkowiejskiego targu, który już trzeci sezon będzie przy Urzędzie Gminy odbywał się od maja do października.
Pomysł, żeby targ wielkowiejski był stworzony w idei Smart Village, wynika z zachowania mieszkańców, którzy bardzo się wspierają. Niejednokrotnie koordynując ten targ, mieszkańcy, wystawcy sobie bardzo pomagają, nawet kiedy pada deszcz. Taka prozaiczna rzecz, sami składają, pomagają sobie przy składaniu namiotów, co jest zupełnie niezwykłe. Koordynowałem też i brałem udział w różnych innych targach. Ta społeczność jest wyjątkowa.
Na naszym stoisku znajdziemy ciekawe rzeczy z ceramiki. Są na przykład ceramiczne jajka, ptaszki, zawieszki, ładne patery, misy, na które można świąteczne rarytasy położyć. Mamy też magnesy, które można sobie przypiąć na lodówkę, albo tabliczki, które mogą być bardzo ciekawym prezentem imieninowym, urodzinowym z okazji Dnia Mamy, Taty. Tutaj mam na przykład kurczaczki, jajka.
Prowadzimy warsztaty z robienia kwiatów z bibuły i gotowych palm wielkanocnych. Zaczynamy od takich najprostszych kwiatków. Ja może pokażę, to są krokusy. To są z bibuły, używamy dwóch bibuł. Bibuły włoskiej, to jest taka fajna bibuła, dosyć twarda, ale bardzo dobrze się układają kwiatki z tego. I bibuły takiej zwykłej szkolnej, która jest mięciutka, ale bardzo dobrze też kwiatuszki z niej wyglądają. Mamy tutaj na warsztatach dwie grupy. Dzieciaczki są od 4 lat wzwyż tak do 12, z mamusiami, z tatusiami. Każda grupa wychodzi z gotową palmą. Warsztaty to jest kontynuacja tak jakby zeszłorocznego projektu. Nakręciłyśmy z koleżankami film instruktażowy, gdzie pokazane są, jak robić kwiaty i jak robić całą palmę.
Stroiki wykonane są z różnych produktów, ale przede wszystkim z recyklingu, z odpadów, ponieważ wykorzystujemy każde jedne materiały, żeby można było je zużytkować właśnie na wykonanie stroików, niekoniecznie zakupić w sklepie gotowe wyroby, natomiast wszystkie te rzeczy są robione przez nas.
Ми приготували українські вареники, це традиційна справа. Одні вареники з картоплею, інші з капустою, з нашою капустою, яка вона тушкована, інакша, не така, як в Польщі, це українська. Також у нас два види салату. Це та тушкована капуста та буряк з горішками та чорносливом. Це добра ініціатива і добре, що збирають таких жінок і багато тут допомагають. І жінки можуть психологічно розгрузитися, вони можуть щось робити, Відпочити, поспілкуватися і забути про якісь негаразди.
Nasz sezon produktów kozich naturalnych zaczyna się wczesną wiosną i trwa do jesieni. Jest to produkt typowo sezonowy i teraz już pojawia się pierwsze mleko, produkujemy pierwsze sery. W ofercie mamy mleko, serwatkę i sery kwasowo-podpuszczkowe, podpuszczkowe i twarogowe.
Jesteśmy tu drugi raz. Niestety poprzednim razem nie byłem w stanie być osobiście, natomiast gdy zobaczyłem materiały przygotowane przez kolegów w trakcie tego pobytu, zachwyciłem się tym miejscem. Jest ono fantastycznie przygotowane od strony zaplecza, czyli miejsce, organizatorzy, promocja tego wydarzenia stoi na bardzo wysokim poziomie i chcemy się do tego dołączyć i pokazać, że można, że gdy się chce, to można i chcemy to miejsce pokazać jako przykład dla innych miast, dla innych wsi. Jak może to wyglądać, jak można to zorganizować.
Z okazji zbliżających się świąt chciałbym życzyć wszystkim zdrowej, spokojnej, pełnej miłości i ciepła Wielkanocy. Niech tajemnica zmartwychwstania Pańskiego obudzi w nas radość, umocni wiarę, przyniesie nadzieję na lepsze jutro.